Zaczyna się lato, a dla tych, którzy spędzają wakacje w mieście, Centrum Kultury i Sztuki przygotowało specjalną ofertę kulturalną. Co w tym roku odbędzie się w sezonie letnim?
Oferta Centrum Kultury i Sztuki na lato jest jak zwykle zróżnicowana i tak przygotowana, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Będą koncerty, będą projekcje kina plenerowego, będą warsztaty rodzinne i pikniki rodzinne, na które zapraszamy do różnych dzielnic Tczewa. Wydarzenia z cyklu Kultury w sąsiedztwie odbędą się na, na Czyżykowie, Suchostrzygach i osiedlu Bajkowe. Natomiast ostatni koncert będzie to, takim swoistym zakończeniem oferty letniej. We wrześniu zaprosimy do naszego parku na występ harcerskiej orkiestry Dętej. Do parku zaprosimy również na projekcję kina plenerowego. Będą to cztery wydarzenia w miesiącu lipcu i sierpniu. siedemnastego sierpnia na placu Hallery, Hallera wystąpi zespół Mitra i zespół Czarne Kwiaty, czyli tak naprawdę nasze lokalne tczewskie zespoły, popularne, lubiane, z repertuarem, który każdy doceni, więc zapraszamy tak naprawdę osoby, reprezentantów każdego pokolenia. Wydaje nam się, że to będzie naprawdę świetna oferta, przy której będzie można się zabawić w letniej atmosferze.
Szczegółową ofertę można znaleźć na stronie Centrum Kultury i Sztuki w Tczewie oraz w naszym kalendarzu imprez.